W dzisiejszym odcinku... Uwierz mi, wiem co robię. Cookeez Makery, wiralowe, słodkie niespodzianki, lodowe torciki, pachnące tosty, pieczone chlebusie i pachnące naleśniki.
Zabawa. Zabawa.
Tyle gotowania, przyda mi się jakaś pomoc kuchenna.
Czy ktoś powiedział pieczone chlebusie?
A żeby było jeszcze zabawniej, to może jakiś challenge.
To może jakiś
Tosty!
Tosty! Tosty! Tosty!
Tosty, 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 tosty.
Tosty! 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 Tosty!
Tosty.
To tosty. Dobre tosty. Kto nie lubi tosta? Ja lubię tosta. Ty lubisz tost.
Każdy lubi tosta.
Każdy lubi tost.
Zrób mi tosta. Kto pierwszy upiecze tosta?
Ten zje cały tort.
Wchodzę w to. Jaka tosta.
Yo, z serem i dżemem.
A ty, jakiego tosta lubisz najbardziej?
Napisz w komentarzu.
Nie wiem, jaki mamy na czas to robić. Nie róbcie tego w domu, tak się nie robi.
Szkoda zębów.
Nie gryźcie swojego tostera, powtarzam, nie gryźcie swojego tostera.
Gryziemy tylko tosty.
Mój truskawkowy? Ej, twój słony karmelek.
Tak. Truskawka jakaś waniliowy truskawka.
Uuu.
Dobra, co my robimy? Dawaj to.
Uuu. Do zgarnięcia jest dwanaście pachnących tostów, z czego niektóre są zwykłe, inne niezwykłe, a jeszcze inne ultra rzadkie, ale moim zdaniem wszystkie są niezwykłe. Borówkowy królik, pudel, strudel, biszkoptowy, naleśnikowy kotek, marmoladowy tygrysek, czekoladowa panda, tropikalny koala, wiśniowa małpka, waflowy pegaz, borówkowy beagle, jajeczny misi, tostowy królik. Hmm, dobra. Chcę trafić waflowego pegaza.
O Boże święty. Ten waflowy Pegas jest przesłodki, ale, ale jak tak patrzę z daleka, to chcę borówkowego króliczka.
Ja go wybrałam. Dobra, i co teraz? Do góry?
Musimy podnieść, no. Pierwsza!
Nie, ja byłam pierwsza!
Ale poczekaj.
Cały tort jest dla mnie.
Ja go, chociaż daj, daj mi kawałek, proszę.
Dobra, spoko, możesz zjeść go ze mną.
Nie, dzięki. To się nazywa bestii.
Ej.
Ej, czy to jest borówkowy? To jest borówkowy.
Czy chcesz borówkowego?
Tak. To wystarczy.
Dobra, jemy. Jak na weselu.
No, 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 jakie dobre tosty!
Niam, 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 niam. Mmm, no pyszny tosik. O. <laughs>
Uuu. Boże, ja chcę tylko jeść te tosty.
Dobra, ale może...
Zbierzmy je wszystkie.
Okej, ale może najpierw upieczmy tort, który mogę wygrać w naszym tostowym starciu i potem się z tobą nim podzielić.
Mm. Dobra.
Lodówka Cookeez Makery, która pachnie już z kilometra, a w środku torcik, który się trzęsie jak galareta i jest interaktywny, możliwe, że śpiewa, także...
Upieczmy go czym prędzej.
No przecież to jest jakiś hit. Dźwięki i reakcje, co tort może mówić? Dobra, trzeba wymieszać składniki, uformować i udekorować, schłodzić w lodówce, no i odkryć, co za niespodzianka kryje się w środku. Borówkowy tygrysek, truskawkowy jednorożek czy miętowy miś polarnik. No marzy mi się ten jednorożek. Ale please napisz, którego ty byś chciał wyjąć z lodówki. Ciekawe, ile to ma kalorii. sto procent zabawy, sto procent słodyczy i sto procent miłości. Idealny tort dla ludzi, którzy dbają o formę. Uh, tutaj mamy składniki. Uuu. Dobra, on nie wyszedł idealnie, ale teraz zdobimy go slime'em.
Czekaj.
<gasps> Oh my god! Kotek! Niesamowite! Wspaniała nagroda w tostowym challenge'u. Nie wierzę, że to mówię, ale on jest zbyt słodki, żeby go zjeść. To historia, gdzie kucharka zaprzyjaźniła się ze swoim tortem.
Skoro nie możemy zjeść ciasta, to może chociaż upieczesz mi naleśniki.
O tak, naleśniki to moja specjalność. Uwierz mi, wiem, co robię. Uuu. Książeczka z przepisami. Nie podglądaj. Okej, wszystko wiem. Umieść zawartość saszetki na środku patelni przy pomocy szpatułki. Alright. Yum. To naprawdę wygląda jak naleśnikowa masa.
Mhm.
Mówiłam, że jestem dobra w te klocki. Mm, proszę bardzo, dla ciebie pancake'i truskawkowe z bitą śmietaną. Ej, bardzo podobne do tortu. Widzisz? Nie możesz zjeść tortu, ale możesz zjeść pancake'a.
Faktycznie wygląda jak ten torcik.
Mm. Wiktoria poszła sprawdzić, czy nie ma jej gdzieś indziej i nie wie, że jej pancake'i wydają dźwięki. No i zostawiła mnie samą z pieczeniem chlebusiów, ale co to dla takiej kucharki jak ja? Zresztą mam już w tym doświadczenie. No i więcej chlebusiów dla mnie. Składniki potrzebne do upieczenia chlebusia. Co my tutaj mamy? Truskaweczka, cynamonek, kremówka, chlebek, bułeczka i kajzerka. O, ale uroczy chlebuś. Czas go upiec. Ja tu mam dzisiaj jakieś szczęście do kotów. Mm, ale pachnie niesamowicie. Słyszeliście, co powiedział? Trafił mi się chlebek ciakotta. I tym słodkim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że podobały Wam się moje kuchenne rewolucje. Tu macie poprzedni film, tu jeszcze inny, na środku subskrypcja.